Mua. Wszystkim cześć, moje piękne kobiety koziorożcy! W ostatnim wideo ja dostałam od Was, dziewczyny, tak dużo miłości! Każdą z Was mocno przytulam całym sercem po prostu. Teraz my zobaczymy, co się wydarzy u nas w marcu, dziewczyny. Czego się spodziewać w miłości z pieniędzmi, czego lepiej unikać i od czego moje karty mogą Was chronić, dziewczyny. Kobiety koziorożcy. Silne, e, kobiety, które lubią władzę, kobiety, które lubią dominować, kobiety z taką energią femme fatale. Kobiety koziorożcy to wśród wszystkich znaków to są jedyna taka energia tej kobiety femme fatale, która za dużo nie rozmawia, która za dużo nie mówi o tym, jaka ona jest fantastyczna. Ona po prostu wchodzi do pokoju i wszyscy wszystko rozumieją. To jest niesamowita energia, dziewczyny. Każda z Was ma ogromny dar, każda z Was ma ogromny potencjał i niesamowicie ogromną, potężną energię. Także warto też wiedzieć, w jakim kierunku ją wykorzystywać, żeby osiągnąć jak najwięcej w życiu. Dobra, to co, idziemy, dziewczyny? Spójrzmy, jaki będzie ogólny vibe, ogólna karta na miesiąc marzec. Jakoś mi się te karty rozpadają, patrzcie. Jakiś chaos tutaj się robi. Chaos i kobiety koziorożcy to takie trochę sprzeczne rzeczy. O, ale ciekawe, ciekawe, w jaką stronę to pójdzie. To chodźmy, dziewczyny. Ogólna karta. Wow. Ogólna karta na miesiąc marzec dla kobiet koziorożców. Król Buław. E, męska energia, potężna seksualna, seksualna energia. Dziewczyny, ja przewiduję, że te, te z Was, które nie są w tej chwili w związku, e, mogą spodziewać się jakiegoś gorącego romansu. E, te kobiety, które już są w związku, m, powinni spodziewać się następnej, e, następnego kroku w waszej relacji. Dziewczyny, to jest ewidentnie następny krok. To jest ewidentnie ogień, romans, seks, przyjemność. Wow. Wow, ja jestem bardzo już ciekawa. Um, ogólnie, ogólnie ta karta też świadczy o pewnej władzy. Także dziewczyny, jeśli wy macie pracę, gdzie jest ta ścieżka władzy w waszej karierze, to całkiem czas pójść tą ścieżką. Całkiem już czas wziąć sobie tą władzę, której chcecie. Wiem, że chcecie. Wiem, że każda z was jest, ma tą energię królewy albo nawet czasami króla. Chce wszystko.
Chcę, nie chcę wybierać, ja chcę wszystko. Pięknie. Bardzo, bardzo piękna karta, bardzo piękny vibe na ten miesiąc. Bardzo dużo w ogóle potęgi, potęgi w tej karcie. Co odczuwacie, dziewczyny, do tej karty? Jakie uczucia wynikają gdzieś tam w brzuszku? Napiszcie w komentarzach, a ja Wam obowiązkowo powiem, co to oznacza. Cóż, idziemy dalej. Dla kobiet, które obecnie są w związku. Co chcą powiedzieć karty dla kobiet, którzy są w związku w tej chwili? Które są w małżeństwie, które mają partnerów. Chodźmy, chcę wyciągnąć kartę gdzieś od środka stąd. Konflikt. Dziewczyny, jeśli w waszym małżeństwie wy odczuwacie pewne napięcie, to może z tego wyniknąć pewien konflikt. Może z tego wyniknąć pewien konflikt, który nie weźmie się znikąd. Ten konflikt tak naprawdę już gdzieś tam z tyłu plecków był, prawda? Gdzieś tam z tyłu plecków już był pewien wkurw, pewne niezadowolenie i w marcu to może wyniknąć. Przewiduję, że to będzie około środka miesiąca, ponieważ czternastego czeka na nas pełnia. Niesamowicie potężna pełnia, która może powodować, nasilać pewne rzeczy, które już w nas są. Dziewczyny, przed czternastego marca ja Was zachęcam rozwiązać pewne konflikty w maksymalnie ekologiczny sposób ze swoim partnerem. Jeśli macie pewne niezadowolenie, to kochany, możemy z Tobą porozmawiać o pewnych rzeczach. Ja odczuwam, że mi się nie podoba pierwsze, drugie, trzecie. Powiedz proszę, co my możemy z tym zrobić. Ok? Żeby nie doprowadzić, żeby właśnie nie doprowadzić do tej kłótni. Kobiety z takim mocnym, ognistym temperamentem, to ja Was zachęcam uniknąć, uniknąć tego. Uniknąć, bo, bo to nie jest potrzebne. To w tej chwili Wam nie będzie służyć. Jeśli macie problem z relacją, jeśli Wy nie możecie rozwiązać tych konfliktów, to piszcie do mnie na WhatsApp, numer zostawię tutaj w opisie. Każdej z Was, dziewczyny, mogę pomóc wyjść z ogromną koroną na głowie z każdego konfliktu, z każdej sytuacji. Jeśli dacie mi datę urodzenia Waszego mężczyzny, ja Wam dam wszelkie kluczyki po prostu do jego serca. Wszelkie kluczyki, dziewczyny, które Wy będziecie wykorzystywać e, tak, jak uważacie za potrzebne. No bo tacy my jesteśmy kobiety, prawda? Tacy my jesteśmy kobiety. <laughs> Cóż, teraz spójrzmy, co się wydarzy u kobiet koziorożców, które obecnie nie mają pary. Kobiety koziorożcy, które obecnie nie mają pary.
Na razie e, moje karty zachęcają Was nie szukać związków. Nie szukać, nie zaczynać, nie iść w to, ponieważ to, co Wy wybierzecie w tej chwili, nie będzie Wam służyć tak, jak Wy chcecie. Rozumiem, że każda z nas chce miłości, każda z nas chce ciepła, prawda? Przytulnej, takiej ciepłej relacji, w której będziemy czuć się jak w domu, ale na razie spójrzcie na tą kartę, co odczuwacie do niej, jakie emocje tam przychodzą, gdzieś w brzuszku, gdzieś w gardle też mogą być. Ta karta zachęca nie zaczynać, ponieważ jeśli zaczniecie to w tym miesiącu, to ta relacja może Was skrzywdzić, zranić, doprowadzić do, wręcz do pogorszenia. Także dziewczyny, chodźmy, chodźcie na randki, dostawajcie zadowolenie od życia, po prostu słuchajcie komplementy od tych mężczyzn, przyjmujcie prezenty i kwiaty, ok? Ale poważnych relacji lepiej nie zaczynać w tym miesiącu. Dobrze wiecie, o co chodzi, ponieważ te mężczyźni, dziewczyny, które w tej chwili są obok was, nie mogą was uszczęśliwić. Te mężczyźni nie potrafią was uszczęśliwić. To jeszcze nie są te właściwe mężczyźni. To jeszcze nie są te właściwe mężczyźni, dziewczyny. Także chodźcie na randki, dostawajcie zadowolenie od tego, takie szczere zadowolenie, ok? Ale poważne poważności powinni jeszcze zaczekać. Ale na poważną e, relację na razie trzeba zaczekać. Może to już będzie w następnym miesiącu, w kwietniu, ale na razie, dziewczyny, nie. Nie idziemy w to. Na razie w to nie idziemy. Spójrzmy teraz. I ogólnie, wiecie co? Ja na swoich live'ach, przechodźcie w ogóle do mnie na TikToka, prowadzę fantastyczne live'y, fantastyczne live'y po prostu. I szczerze, w większości przypadkach, kiedy kobieta śpieszy, bardzo, bardzo śpieszy w tą, ja chcę poważny związek, czy będzie coś poważnego z tamtym Grześkiem jakimś, to w większości w kartach ja widzę, że o, lepiej, lepiej nie, lepiej nie śpieszyć. Ponieważ poważna relacja powinna mieć większy fundament niż po prostu jakieś zakochanie i zauroczenie. Zauroczenie dziewczyny to jest takie nic. Zauroczenie, em, zakochanie się, to kiedy my zakochujemy się w coś, co my sami sobie wymyśliliśmy, tak? W rzeczywistości to może być jakiś Alfred, który siedzi, pierdzi w kanapę, żyje z mamą, mieszka, tak, nie zarabia w ogóle kasy, jest jakiś po prostu debilem, ale nasz kobiecy mózg czasami może tak zinterpretować pewne fakty, tak narzucić pewne rzeczy, które w ogóle nie istnieją, tak, żeby z tego Alfreda pierdzącego, śmierdzącego, <laughs> okropnego gościa, nie, nie szanującego nikogo w ogóle, Narysować sobie obrazek jakiegoś alfa mana z takim oh yeah baby i zakochać się w ten obrazek, którego nie istnieje w rzeczywistości. Także dziewczyny, no, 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 no. Na razie dostajemy zadowolenie od życia, dostajemy zadowolenie od siebie. To jest kluczowe. Dostajemy zadowolenie od siebie. A teraz my idziemy w pieniądze. Pieniądze dla kobiet koziorożców. Jeśli wasz ascendent znajduje się w koziorożcu, to to czytanie też może dla was być bardzo korzystne. Bardzo, bardzo korzystne. Co na górze? Wow! <laughs> Ho, ho. I co pod spodem? Pieniądze, pentakle, oczywiście. Ja nie wątpiłam, że będą pentakle, dziewczyny. Um, mogą otworzyć się pewne niespodziewane wydarzenie, niespodziewana znajomość, której wy nie możecie jeszcze wiedzieć. Coś, czego wy jeszcze nie powinniście wiedzieć. Księżyc to jest zawsze tajemnica. Księżyc to jest zawsze mm, taki sekret, który na razie musi pozostać sekretem. Dziewczyny, ufamy losu, słuchamy intuicję i każdą możliwość, która będzie gdzieś tam przylatywać nad głową, musicie złapać. Złapać w swoje sieci i zrobić z tym wszystko, co uważacie za potrzebne. Ponieważ wam się uda. Wam się uda każdy plan. Wam się uda wszystko, czego wy chcecie. E, Rycerz Pentakli. Spójrzcie w ogóle na tą kartę. Co do niej odczuwacie? Co wy odczuwacie do tej karty? Jakie myśli przychodzą do głowy? Jakie emocje są w sercu? Dziewczyny. To jest bardzo pieniężna karta. Ale bardzo ważny szczegół, ten rycerz stoi na miejscu. On nie biegnie, on stoi na miejscu. Także to jest ważny dla was sygnał, dziewczyny, żeby nie podejmować zbyt nagłych decyzji. Żeby nie podejmować zbyt emocjonalnych decyzji. To ma być wszystko przemyślane, wszystko w głowie i razem z tym, i razem z tym ufamy intuicji. I razem z tym robimy manifestacje. Jeśli robiliście wcześniej manifestacje, to w tym miesiącu one mogą spełnić się. Mogą spełnić się, dziewczyny. Zwracajcie uwagę na wasze sny. One mogą być mocno prorocze. Zwracajcie uwagę na anielskie liczby, na swoje przeczucia. Zaufajcie swojej wewnętrznej, tej ciemnej części, ciemnej części waszej osobowości, która doprowadzi was do tego, czego wy chcecie. Ciemna część waszej osobowości to są te cechy, które zwykle my na co dzień stłumiamy.
Ciemna część naszej osobowości to jest dopiero to, co niesie w sobie ogromną potęgę, ogromną siłę i daje nam to, czego my naprawdę chcemy w życiu. Jeśli chcecie, możemy jakoś trochę, mogę jakoś nagrać inny film na ten temat, bo ta, dopiero ta nieświadoma, ciemna nasza część, to to dopiero się zaczyna prawdziwe, prawdziwe nasze ja. O... Boże, ja już odczuwam trochę czarki teraz za plecami. To jest niesamowicie ciekawe. Dziewczyny koziorożce, ja was zachęcam, ja, ja szczerze was proszę wręcz o to, żeby jak zacznie się marzec, przyjdźcie, wróćcie tutaj do komentarzy albo napiszcie do mnie prywatnie WhatsAppa, tam numer, numer zostawię w opisie, napiszcie, co się wydarzyło tam u was. Ja jestem niesamowicie ciekawa, bo księżyc to jest zawsze coś stamtąd. To jest zawsze coś większe niż my. To jest zawsze coś takie potężniejsze. Mm, jeśli planowaliście otwierać swój biznes, to jak najbardziej. Jak najbardziej. Spójrzmy teraz, od czego moje karty, dziewczyny, mogą was chronić. Od czego moje karty mogą was chronić, dziewczyny? Co na górze? Au, co pod spodem? <coughs> Bardzo ciekawie. Moje karty zachęcają was, dziewczyny, mniej czasu w tym miesiącu spędzać w domu i więcej czasu poświęcać na socjalne kontakty. Nie biegnąć stricte za pieniędzmi, a biegnąć za kontaktami, za ludźmi, za potencjałem i za perspektywą. Nie za tym, że ja mogę teraz trzy grosze zarobić w tej chwili, a za tym, a ile więcej ja mogę osiągnąć nie w tej chwili, a w jakiejś perspektywie. Dziewczyny, nie idziemy za tym, co jest krótkowzroczne, krótkoterminowe, a tylko za tym, co dopiero otworzy Wam horyzonty większe. Ja wiem, że dziewczyny macie apetyty ho, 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 ogromne i właśnie idźcie w tą stronę. Idźcie w stronę swoich apetytów, a nie tych marchewek, które leżą pod nogami. Bo los też może Was trochę zmanipulować. Los może Wam podrzucić takie pewne, takie grosze pod nogi, żeby sprawdzić Waszą reakcję, żeby zobaczyć, jak Wy odreagujecie na to. I Wasza dziewczyny robota, Wasza robota założyć koronę na głowę, spojrzeć na te marchewki, jakieś grosiki i powiedzieć: Dziękuję, ale ja idę dalej. To, to rozumiecie tą energię? To ma być dosłownie ta energia. Nie siedzimy w domu, wykorzystujemy absolutnie każdą możliwość, która będzie przed wami leżeć. A przed wami będzie bardzo, bardzo dużo możliwości, dziewczyny, w tym miesiącu. Ten marzec będzie budujący. Budujący. czternastego marca może być trochę ciężkie, ale ja jestem pewna, że wy nie dacie się na to nabrać i nie, nie zlamiecie się. Bo intencja, intencja tego, tej pełni będzie ogromny sprawdzian. To będzie ogromny sprawdzian, żeby sprawdzić, czy wy zrozumieliście swoje lekcje karmiczne. Czy wy rzeczywiście jesteście na dobrej drodze? Czy wy rzeczywiście rozumiecie, gdzie idziecie? Dziewczyny, mogą przyjść pewne myśli ciężkie, ciężkie myśli, a mogą przyjść pewne mroczne myśli, ale pamiętajcie, że te myśli nie należą do was. Te myśli, które mogą do was przyjść, nie należą do was. Nie dajemy się nabrać na te manipulacje stamtąd, bo to jest sprawdzian, dziewczyny, karmiczny sprawdzian. Nie dajemy się na to nabrać, idziemy z głową do góry, idziemy tam, gdzie musimy iść. Dziewczyny koziorożce, każdą z was mocno przytulam, mój piękny królowy, moje femme fatale. Korony z głowy my nie zdejmujemy. Idziemy do przodu. Wiemy, czego chcemy. Wiemy, czego chcemy, dziewczyny. I bierzemy wszystko, na co zasługujemy. Moje piękne królowy. No! Każdej z was, dziewczyny, życzę dostać ogromne zadowolenie od tego miesiąca. Takie szczerze, prawdziwe zadowolenie. Jak kobieta kobiecie, to jest niesamowicie piękna energia, kiedy kobieta szczerze innej kobiecie życzy dobra, szczęścia. Kiedy kobieta innej kobiecie może poprawić koronę na głowie. To jest pięknie. Nikt, żaden w świecie mężczyzna nie może dać tej energii jak kobieta. Także dziewczyny, ja was mocno wszystkich przytulam. Mua! Widzimy się w następnym miesiącu, moje piękne królowy. I życzę wam najpiękniejszych emocji, najpiękniejszych uczuć i ogromnego zadowolenia. Mua! Pa!